Cześć dziewczyny, zapraszam Was dzisiaj na taki makijaż gadany. Będę przy okazji testowała nowości, które wpadły w moje ręce. Będzie to między innymi paleta z Urban Decay, taka paleta połyskliwych mocno cieni Moondust. Genialna, zresztą zobaczycie. Będę też testowała podkład Milani, cienie Makeup Geek, których wyczekujecie bardzo na moim kanale, więc jeżeli ten makijaż w takim mocno jesiennym klimacie Wam się podoba, to koniecznie oglądajcie ten film dalej. Zacznę od nałożenia bazy pod makijaż. U mnie będzie to Bioderma Hydrabio Perfecteur, albo jakoś tak. W każdym razie jest to wygładzający, nawilżający e, i rozświetlający kosmetyk. Takie w sumie wszystko w jednym. Dodatkowo ma jeszcze filtr trzydzieści, więc bardzo fajnie się sprawdza na co dzień e, pod makijaż, a do tego właśnie do takiej cery odwodnionej na jesień, zimę e, naprawdę bardzo, bardzo ładnie współpracuje z taką cerą. W ogóle będę nagrywała dla Was na dniach dosłownie film o różnicach między skórą suchą a odwodnioną, bo to jest kolosalna różnica. Tutaj jakby doświadczenie wizażowe już nauczyło mnie tego, że dziewczyny raczej nie potrafią rozpoznać, jaką cerę mają i niestety rezultatem tego jest złe dobranie pielęgnacji i niestety potem przesuszenie takie solidne skóry, które potem ciężko wyprowadzić, więc taki film niedługo będzie. No i jak widzicie, nałożyłam sobie raz, dwa, trzy mm, tą bazę. I chcę dzisiaj przetestować nowy podkład. Ten podkład przyszedł do mnie ze sklepu Cocolita. To jest podkład Milani Conceal and Perfect. Kolor to jest dwójka, wybierałam na stronie, wydawało mi się, że będzie ok. Podkład proponuje nam od średniego do pełnego krycia. To jest podkład długotrwały, wodoodporny, no i też tutaj jak producent nam obiecuje, świetnie się trzyma, jeżeli chodzi o sytuację, kiedy na przykład się mocniej pocimy. Wydaje mi się, że ten kolor będzie troszeczkę za ciemny, aczkolwiek zaraz zobaczymy. Jest dość gęsty, nie wiem, czy to widać. Zaraz zobaczę, czy nie zrobię sobie krzywdy tym kolorem. No ale dobra, nie ma jakiejś dużej różnicy, o ile się nie utleni, to nie będzie tak najgorzej. Będę go nakładała, słuchajcie, Beauty Blenderem. Tylko najpierw sobie zrobię takie bobki. Rozkładam podkład na twarzy. No teraz trochę widać, że jest za ciemny.
Ale mam dzisiaj golf, więc jakoś sobie z tym poradzę. Na przyszłość będę musiała go trochę rozbielać, rozjaśniać i w, w tym celu używam sobie zawsze tego białego podkładu z firmy Stargazer. Link zostawię Wam na dole. Mówiłam już o tym kosmetyku bodajże w którychś ulubieńcach. Tego podkładu Milani używam po raz pierwszy, więc jest to trochę taki test pierwsze wrażenie, jeżeli chodzi o ten podkład. Trochę się błyszczy, ale tutaj jakby no nie ma mowy o, o matowieniu na opakowaniu gdziekolwiek, więc dobra, nie będziemy się czepiać. Dodam sobie jeszcze takie pół pompki do, dosłownie, żeby zakryć gdzieś tam jeszcze te niedoskonałości. Skoro on jest za ciemny, to muszę przyłożyć się trochę bardziej do rozprowadzenia go na krańcach twarzy, no bo to tutaj właśnie zawsze widać tą kolosalną różnicę czasami na ulicy. Więc tu dokładnie muszę go sobie wpracować. Jak nie wiecie, czym domywać te gąbki, to bardzo serdecznie polecam olejek do demakijażu, tfu, nie do demakijażu, pod prysznic z Isany. Takie żółte opakowanie i żółty też jest olejek. Podkład wygląda całkiem dobrze, ale mam wrażenie, że trochę mi podkreśla rozszerzone pory na czole. Może to jest kwestia tego, że jeszcze się błyszczy. Zaraz jak go przymatowimy, to zobaczymy, jak to się zachowa. E, korektora nowego dzisiaj nie będę testowała, wezmę zaufany MAC Prep and Prime w kolorze Light Boost, czyli korektor rozświetlający, taki z pędzelkiem o żółtawym kolorze. Boję się trochę, że będzie za duży kontrast między tym ciemnym podkładem a korektorem, ale jeżeli tak się stanie, to zaraz coś na to poradzimy. Przejdę teraz do pudru, no bo niestety ten podkład mi się trochę błyszczy. Może też e, ta baza, którą nałożyłam, czyli no jednak trochę rozświetlająca, bo tu mamy masę perłową, dodała trochę tego właśnie błysku. Nie wiem, przetestuję go jeszcze z inną bazą i teraz e, zmatowię sobie ten podkład e, pudrem, który ostatnio dostałam w paczce od Coty e, i to jest puder Bourjois transparentny. Używałam go już kilka razy, słuchajcie, ale no hmm, mam takie mieszane uczucia co do niego. Fajnie wygładza, ale niestety mam wrażenie, że trochę bieli. I tutaj z tym trzeba uważać. Nie kłaść za dużo, bo można sobie potem zrobić kuku na zdjęciach chociażby. Zobaczymy, jak się dzisiaj sprawdzi. No a teraz nawet jak patrzę na tą skórę, to moim zdaniem jest trochę rozbielona. Ale dzisiaj przy tym ciemniejszym podkładzie mi to trochę pomoże. <laughs> Ale generalnie puder jest bardzo fajny i ładnie pachnie, chociaż ten zapach jest dziwny. <laughs> Ani to słodkie, nie wiem, jakimiś takimi lekami mi pachnie.
Teraz brewki, muszę je trochę uzupełnić, bo jak widzicie są i za krótkie, i za rzadkie. I użyję zaufanej pomady z MAC'a Fluidline w kolorze True Brunette. I skośnym pędzelkiem będę sobie uzupełniała. Zaczynam od dolnej krawędzi brwi. Moje brwi to raczej koleżanki niż siostry. Cały czas staram się doprowadzić je do symetrii, ale idzie to strasznie opornie. Chyba się muszę udać do jakiejś specjalistki. No i delikatnie początek sobie tutaj zaznaczę. Brwi skończone, muszę je chyba e, rozjaśnić czymś, bo no, włosy robią się coraz jaśniejsze, bo się wypłukują. No a brwi są dość ciemne i niestety muszę jakby e, uzupełniać je kolorem moich e, naturalnych brwi, więc wychodzi to wszystko takie mocne. No ale dobra, e, w momencie kiedy już robię sobie makijaż oczu, to jakoś to wszystko wraca tak mniej więcej do normy, ale nadal moim zdaniem są trochę za ciemne. Teraz będę nakładała bazę pod cienie i jest to baza z Urban Decay e, i nazywa się Minor Sin. Ona jest taka lekko połyskliwa. Jak widzicie teraz w bazach Urbana są już aplikatory. I teraz rozkładam sobie palcem bazę dokładnie na całej powiece. Odpowiednia ilość bazy na powiekach jest dość istotna, żeby się to nie kawaliło, potem nie zbierało w załamaniu. Także uważajcie, lepiej troszeczkę za mało niż za dużo. Ja makijaż oczu zawsze zaczynam od nałożenia beżowego cienia um, w wewnętrzny kącik oka, czyli o tutaj, aż pod brew, pod łuk brwiowy. Mam ochotę dzisiaj na jakiś makijaż taki typowo w, w typowo jesiennych kolorach, więc sięgnę po jakieś takie cieplejsze kolory dzisiaj i zacznę od takiego właśnie pomarańczowego brązu i będę go nakładała puchatym pędzelkiem od zewnętrznego kącika ku źrenicy. I takimi delikatnymi, posuwistymi ruchami rozcieram sobie ten cień tutaj w załamaniu. Dochodzę mniej więcej do tego miejsca tutaj z tym cieniem, żeby tą powiekę podnieść, otworzyć oko.
To jest taki mój cień bazowy właśnie pod blendowanie. I to samo na drugim oku. Teraz czystym pędzlem do blendowania przetrę granice cienia, żeby wszystko już ładnie się wychmurzyło, jak ja to mówię. Teraz przejdę do trochę ciemniejszego cienia, nawet nie trochę, ale tak solidnie ciemniejszego. Bardzo fajny kolor, nazywa się Cocoa Bear i to jest cień z Makeup Geek. Teraz tym samym pędzlem, który nakładałam poprzedni cień, będę go nakładała w zewnętrzny kącik i tu zaznaczała załamanie powieki w zewnętrznym kąciku. I znowu takim luźnym dosłownie ruchem ręki ślizgam sobie w tym miejscu. Budujemy ten cień. Im delikatniej, tym lepiej. Zobaczcie, jak się otwiera oko ładnie do zewnątrz. Dokładamy cienia. Jak widzicie, teraz go wklepuję, żeby za chwilę go rozetrzeć. I krańce rozcieramy. Teraz wezmę jeszcze trochę mm, tego poprzedniego, jaśniejszego cienia i sobie od góry troszeczkę dołożę, żeby wyczyścić to blendowanie. Jeżeli wyjdzie Wam się trochę za wysoko w górę, nie przejmujcie się, zawsze można to potem wyczyścić cielistym e, cieniem. Chcę jeszcze trochę przyciemnić zewnętrzny kącik, więc cieniem Americano Makeup Geek, taki głęboki, ciemny brąz, czekajcie, przesunę lusterko, e, nakładam jeszcze w zewnętrzny kącik, już teraz takim troszkę bardziej zbitym pędzelkiem, numer dwieście trzydzieści dziewięć z Maka. I w zewnętrzny kącik sobie dokładam. Staram się od razu delikatnie blendować, ale i tak docelowo będę blendowała tym pędzlem z cieniem, który nakładałam, czyli tym rudym, brązowym kolorem. I to właśnie tutaj tą taką resztką, która została na pędzlu, staram się ten ciemniejszy kolor wtopić w powiekę.
Nie przejmuję się, że wyszłam tak daleko, to jest celowe po to, żeby to oko powiększyć, bo właśnie tu zostawiam sobie miejsce na uzupełnienie dolnej powieki, więc jak widzicie, wyszłam dalej niż moja powieka. O, i tutaj wtedy ładnie ten dół nam dojdzie i jeszcze bardziej powiększy i otworzy oczy. Teraz dokładam sobie cienia Cranberry z Maca i takim płaskim, syntetycznym pędzlem przeciągam go sobie tutaj na granicy tego ciemnego cienia z moją powieką. Jestem mniej więcej na wysokości mojej źrenicy. Teraz cień Cranberry zamieniam na Mai Tai z Makeup Geek. To jest przepiękny duochrom, połyskuje z takiej brzoskwini na różowy kolor. No dla mnie po prostu petarda. Jakby cały czas jesteśmy w tej samej kolorystyce, więc to nam się wszystko ostatecznie ładnie połączy. Mogę sobie jeszcze doklepać palcem trochę, bo te cienie bardzo lubią być nakładane palcem. W ogóle te takie mocniej błyszczące cienie duochromy zwłaszcza najlepiej wyglądają po nałożeniu palcem. I zobaczcie, jak od razu zwiększa się intensywność tego cienia. Hmm? Dobra, czas na głównego bohatera tego makijażu. To będzie cień Moondust z palety Urban Decay. Przepiękna paleta z takimi akcentami, powiedziałabym, do makijażu. To są takie połyskliwe bardzo cienie. E, troszkę wyglądają jak zmielony brokat, który po nałożeniu na skórę, na powiekę em, tworzy taką piękną folię. Jeżeli nałożycie go na sucho, to tylko i wyłącznie będą to takie iskrzące drobiny. No i ja pomyślałam sobie, że wykorzystam tutaj ten kolor Element, czyli taki e, różowo-czerwony mm, iskrzący cień i nakładam go na środek powieki. Wyciągam go troszkę wyżej, ale już taką, takim czystym palcem delikatnie ściągam te iskierki do góry i przeciągam. Cudne są, naprawdę są cudne, zobaczcie. Podobuje mi się. Teraz już zacznę makijaż dolnej powieki i brązową kredkę z Isadory numer zero dwa Soft Dark Brown. Nakładam ją na dolną powiekę. Ona jest w konsystencji delikatnie pudrowa, więc dobrze się na niej rozciera cienie. I to będzie moja baza. Nałożę może właśnie ten cień, od którego zaczynałam zabawę na oku, czyli ten taki lekki, um, karmelowy kolor, który się nazywa, nie powiem jak. Zobaczycie tutaj na dole, będzie wszystko napisane. I pacynką nakładam go sobie na dolną powiekę. I zobaczcie, dzięki temu, że wyszłam troszeczkę dalej, O, to teraz mi się tutaj wszystko pięknie połączy. To jest znowu tylko i wyłącznie podstawa pod kolejne ciemniejsze kolory. Łączę górę z dołem koniecznie. I teraz nakładam kolejny kolor, czyli ten rudy brąz. I dokładam jeszcze tego ciemniejszego cienia, czyli espresso. I nim już teraz przy linii rzęs. I tym cieniem też łączę górę z dołem. Będę musiała jeszcze dołożyć korektora pod oczami, bo przez to, że bawię się z pomarańczami, a sama jestem dość żółta, to teraz pod oczami <clears throat> zrobiło się dość ciemno. W wewnętrzny kącik oka nałożę namiętnie przeze mnie używany kolor I'm Peachless z Makeup Geek. I teraz może palcem nałożę po prostu. Połyskuję na złoto różowy. Wiem, że Hania chyba stworzyła podobny bardzo kolor, ale nie powiem Wam, jak się nazywa, bo niestety nie pamiętam nazwy, ale ostatnio będąc na warsztatach w Pro Makeup Academy miałam okazję zobaczyć te cienie i właśnie znalazłam bardzo podobny kolor. Dołożę jeszcze tego sparkla w kolorze Spectre, też paluchem. On jest mocniej błyszczący, ale to nic. My lubimy błyski. O, i on się pięknie komponuje z tym kolorem I'm Peachless. Także wszystko nam się tutaj fajnie połączy. Do wytuszowania mm, rzęs użyję nowej maskary, stosunkowo nowej, natomiast już ją testowałam e, i bardzo się polubiłyśmy. To jest maskara Bourjois Volume Reveal, e, silikonowa szczoteczka. Przyjemny tusz, naprawdę fajnie rozdziela, e, ładnie dodaje objętości i do tego ma jeszcze lustereczko w sobie, co przy mojej wadzie wzroku jest super, bo jestem ślepakiem, a właśnie jak sobie trzymam tak blisko ten tusz, to wtedy wszystko widzę. Moje rzęsy to bieda. Muszę chyba zacząć e, używać znowu jakiejś odżywki, bo jest masakra. Przykleję chińskie rzęsy z AliExpress, bardzo popularny model zbliżony do Demi Wispies z Ardell, e, no a kosztują chyba nawet niecałego dolara. Fajnie się sprawdzają, są miękkie, dosyć miękkie jak na um, rzęsy chińskie. E, I będę używała um, kleju z Nisha. Moim zdaniem on klei dużo lepiej niż Duo, szybciej łapie, nie trzeba tak długo czekać i jakoś tak mam wrażenie, że się te rzęsy nie odklejają, tak jak czasami przy Przydło. A wiecie co? Namaluję jeszcze kreskę. Będę robiła tą kreskę linerem z Bourjois. To też jest z rzeczy właśnie z tej paczki Coty, którą dostałam i od razu mnie zachwycił. Od razu go zaczęłam używać i używam teraz już codziennie. Naprawdę fajny, przyjazny bardzo pędzelek, aplikator. Łatwo się tą kreskę dzięki temu rysuje. Rzęsy przyklejone, ale tak jak mówiłam, poczyszczę sobie jeszcze tutaj um, miejsce pod okiem i podejdę sobie tutaj troszkę wyżej. Przy okazji ten um, korektor nakładany, jakby dokładany, bardzo ładnie jeszcze czyści blendowanie, więc tutaj można sobie podejść troszkę wyżej i dodatkowo jeszcze wyczyścić cienie. Hmm? I będę konturować, będę używała palety z Anastazji Beverly Hills. Jeszcze jasnym pudrem, mieszanką tego i tego przejadę pod oczami, żeby tą partię rozświetlić. Delikatnie wyjeżdżam też na kość policzkową. Zdecydowałam się na róż z Too Faced w kolorze Baby Love i to jest taki śmieszny, ceglany kolor z nutką pomarańczu, więc nam się tutaj fajnie wkomponuje. Nie jest do końca pomarańczowy, ma troszeczkę, nawet powiedziałabym delikatnie, trochę, trochę mini, minimalnie różu w sobie, bo też nie możemy tutaj pójść w same pomarańcze moim zdaniem. Trzeba trochę tą cerę ożywić e, chłodniejszym jakimś różem właśnie, więc taki kolor pośredni będzie moim zdaniem w sam raz. Pędzelki Hakuro bardzo, bardzo lubię. Ten do pudru jest przecudowny. H pięćdziesiąt pięć i do konturowania albo do różu H dwadzieścia cztery. To są takie dwa moje ulubione pędzle z Hakuro. Naprawdę super za te pieniądze. U mnie nowość, a u Was na pewno nie, to jest My Secret Face Illuminator, e, czyli taki złoto-szampański rozświetlacz, który nałożę na szczyty kości. Przepiękny jest i jest tak tani, to jest niesamowite po prostu, że można kupić takie perełki w drogeriach za takie małe pieniądze. Zobaczcie. What? Na ustach wyląduje jedna z moich ulubionych pomadek matowych w płynie. To jest Sleek w kolorze Birthday Suit.
Ni to beż, ni to brąz, ni to róż. Bardzo, bardzo piękny kolor. Dla fanek beżowych kolorów to jest moim zdaniem strzał w dziesiątkę. Makijaż skończony. Mam nadzieję, że taka wersja glamour, trochę ciemniejszego oka Wam się podoba. Moim zdaniem te cienie z Urban Decay, czyli właśnie te cienie Moondust, robią tutaj robotę w tym makijażu. Ja osobiście jako papuga, tak jak wielokrotnie się już określałam, bardzo lubię takie akcenty w makijażu, więc naprawdę dają radę. Trzeba trochę uważać, bo delikatnie się osypują, ale wszystko można naprawić, także e, naprawdę bardzo mi się ten produkt podoba. Co do podkładu, powiedziałabym, że muszę go jeszcze przetestować z inną bazą, bo niestety e, trochę się świeci i nie wiem właśnie, czy to jest wina podkładu, który ma po prostu takie właściwości, czy biodermy, którą nałożyłam pod, pod ten podkład. Zostawcie kciuki w górę, jeżeli ten makijaż Wam się podobał, a ja widzę się z Wami w kolejnym filmie. Hej!